I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse.
I co? Przygotowywaliśmy się do tej akcji dość długo. Zajęło nam to trochę czasu i zużyliśmy na to ponad 20 tysięcy. Plus jeszcze koszt ciężarówki, której i tak nie użyjemy. Więc wszystko się opłaca, bo nagroda, czyli łup, jaki zgarniemy, jeżeli uda nam się okraść ten sklep spożywczy, to będzie koło 2000, czyli ponad 400 dolarów na głowę. Więc ja myślę, że chyba nie trzeba dłużej przedłużać. Chodźcie. Plan jest taki. Udajemy się do auta, które mamy zaparkowane w pobliżu. Jedziemy do sklepu spożywczego, kradniemy hajs i uciekamy.
Mam pytanie, kto kieruje autem?
A kto pił?
Wszyscy.
Kacper, piłeś?
Trochę.
No to jedziesz autem.
Okej.
Nie będziesz się bał.
Dobra, chodźcie.
A co ze sklepikarzem?
To jest Hindus, więc trzeba go zabić.
Prosta sprawa.
Dobra.
Cel wyprawy 2,5 minuty.
Zaznaczyłem ci na GPS-ie, gdzie masz jechać. Zostało nam 2,5 minuty, dobrze.
Tak GPS mówi.
Robimy tak, Kacper podjeżdża samochodem pod sklep. My wysiadamy, zabijamy Hindusa. Ale na początku, żeby się trochę go postraszyć, trochę będziemy do niego krzyczeć.
Strzelajcie wokół niego.
Strzelamy wokół niego i tak, żeby miał jak największe męki, bo to jest Hindus.
I macie 30 sekund na akcję, albo zjawi się policja.
Dobra, jak będziemy w pobliżu sklepu, po prostu się zatrzymaj i ubierzemy maski.
Pamiętajcie, że nie macie dużo czasu przed czym się zjawi policja.
Gramy o naprawdę wielką stawkę, $400 na głowę, jak nie mniej.
Ura!
Na ten dzień czekaliśmy cały dzień. Dobra, stań tutaj z boku.
Ja zaparkuję z tyłu może.
Czekaj. Dobra, to zaparkuj z ty...
Jeszcze nie wchodźcie, dajcie mi parkować, panowie.
Nie, o dobra, czekaj. Zakładamy maski. Zakładamy maski.
Popek. Czekajcie, dajcie mi parkować i dam wam znak, kiedy jestem gotowy.
Dobra, my wchodzimy. Jak wyjdziemy, to masz być już gotowy. Chłopaki, 3, 2, 1.
Pieniądze! Dawaj pieniądze!
Tu nikogo nie ma. A jest. Jest tam Hindus. Dobra, osłaniajcie mnie, chłopaki, zbieram hajs. Na razie jest dość tego dużo. Koło 1000 będzie.
Ja, panowie, jestem z tyłu jak coś.
Dobra, chodźcie. Z tyłu miałeś z przodu być.
Z tyłu jestem.
Gdzie jesteś?
Z tyłu! Panowie,
Dobra, chodźcie. Na razie policja nie wie, gdzie jesteśmy.
szybko, panowie, szybko.
Szybko, 20 sekund.
Zjawia się policja, szybko. Tutaj, tutaj!
Jestem.
Może trąbnij. Nie, znaleźli nas, ale trzeba uciec. Na szczęście mamy tylko
Jedźmy, jedźmy.
Dobra, panowie.
mały pościg.
O kurwa.
Nic, płyniemy, damy radę.
To było przewidziane, panowie.
Taki był plan, trzymajcie się planu.
Takie...
Żeby zgubić policję, tak było przewidziane.
<laughs> Dobra, chodźcie plażą. <laughs> Na razie nam to dobrze idzie. Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie tędy, za mną, za mną, za mną.
Panowie, teraz trzeba ściągnąć maski, żeby ulepszyć nasze...
Nie, teraz trzeba do krzaków, teraz trzeba do krzaków. Gdzie są te największe krzaki, o których mówiliśmy?
Tam są na przodzie, na przodzie.
Dobra, chodźcie tu. Na szczęście ubraliśmy garnitury, które naprawdę się wspaniale kamuflują z otoczeniem.
Udana akcja, panowie.
Panowie, jestem z was dumny, udało się.
Jest!
Cała akcja była dobrze przewidziana. Było pięknie. Teraz rozdziel kasę na nas.
Sukces.
Kupię swojej matce pierścionki.
Tak.
Czekajcie. Po 15%. Czy jak to tam? Nie, czekaj, chyba po... Jak to się robi? Po 10? Czy jak to? Dobra. Ile dostaliście?
165 dolarów. Akurat będzie.
Na bogato.
Będzie za paliwo. Akurat.
Dobra, chłopaki, dzięki za akcję.